W Środę Popielcową ruszają przygotowania do tegorocznej edycji marszu. Legniczanie mogą w tym roku wspomóc na duchu prześladowanych na świecie chrześcijan.
18 lutego wystartuje Poczta Miłosierdzia, którą obejmiemy chrześcijan prześladowanym w Iraku, Syrii, Nigerii, w Iranie. 18 również rozpocznie się 40 dni dla życia, a więc modlitewne czuwanie godzina po godzinie w domach u osób prywatnych oraz modlitewny flashmob również 18 lutego, czyli w Środę Popielcową aż do Niedzieli Palmowej. Codziennie będziemy spotykać się pod pomnikiem Jana Pawła II, aby odmawiać koronkę w intencji życia poczętego, ale także pokoju na świecie.
To pierwsza edycja Poczty Miłosierdzia, kierowanej przede wszystkim do ludzi żyjących w krajach, w których toczy się wojna. W akcji może wziąć udział każdy.
Zwracam się do wszystkich Państwa o to, żeby parę słów pociechy, pozdrowienia, wsparcia modlitewnego przekazać w tym krótkim liście po polsku, po francusku, po angielsku, przesłać karteczkę, ażeby osoby, które żyją w tak ekstremalnych warunkach i w ciągłym zagrożeniu życia, mogły mieć jakiś kontakt ze światem i pozdrowienia ze świata i wiedzę, że świat o nich nie zapomniał.
W obecnych czasach powinniśmy pomagać innym, gdyż nie wiemy, kiedy to my możemy tej pomocy potrzebować.
Niepokój puka do naszych granic przez to, że trwa wojna na Ukrainie. To trzeba sobie uświadomić, to nie jest gdzieś na innym kontynencie, to jest tuż obok nas. A w pogotowiu militarnym stanęły oddziały wojskowe na Litwie. O tym się pewnie mówi, ale w niewielu mediach. Dlatego to jest sytuacja, w której musimy naprawdę aktywnie reagować tu w ten sposób modlitewny, ale też uświadamiający Polaków, bo modlitwa to też uświadamia, to jest wołanie do Boga o litość, ale to także uświadomienie dla wielu, którzy idąc ulicą będą widzieć, że taka intencja jest bardzo potrzebna.
Listy będzie można wrzucać do skrzynek ustawionych we wszystkich parafiach. Finał akcji zaplanowano na 29 marca.